Śpica, zawodnik Klub Podróżnika Ikar Jeżewo. Nowy sezon, na pewno też nowe oczekiwania. E, Zacznę może od tego, że zobaczyliśmy w waszym zespole nowego zawodnika, znanego przede wszystkim tutaj z Darmexu, a prędzej również i w zespole Gresty, Krzysztof Kowalikowski. No na pewno można to uznać za dosyć solidne wzmocnienie.
Tak, no fajnie, że Krzysiu się zgodził zagrać w naszej drużynie w tym sezonie. E, tutaj dzięki właśnie e, Grzegorzowi Ziółkowskiemu udało nam się sprowadzić e, Krzysztofa do naszej drużyny. No i miejmy nadzieję, że no dzięki niemu będziemy walczyć w tym roku o wyższe cele niż trzecia liga.
E, Nowy sezon, też na pewno nowe ambicje, tak jak powiedziałeś, e, za cel stawiacie sobie troszeczkę e, wyżej niż, niż ta trzecia liga, czyli no, raczej druga, no bo myślę, że o tą pierwszą będzie na pewno dosyć ciężko. E, Jesteście po pierwszym spotkaniu tutaj, jak ocenicie swoją postawę na tle rywala?
E, Wynik może wysoki, ale gra nie satysfakcjonuje i tak sobie myślę, że dużo jeszcze musimy e, potrenować, żeby, żeby powalczyć z najlepszymi drużynami w naszej grupie. Naprawdę gra średnia.
E, Jeszcze może tak jednym słowem wracając do tego transferu e, Krzysztofa Kowalikowskiego, czy jeszcze możemy jakieś bomby tutaj o, w waszym wykonaniu oczekiwać, czy to jest taki na razie e, ten ostatni strzał i i po prostu bardziej kwestia zgrywania się?
Yy, Myślę, że nie, że, że na razie zostaniemy przy tym składzie, co mamy. Chyba że naprawdę uda nam się gdzieś tam wyżej awansować, no to pomyślimy o jakichś e, wzmocnieniach, ale na razie gramy tym składem, bawimy się.
Także dziękuję za rozmowę, życzę, życzę oczywiście powodzenia w kolejnych spotkaniach.
Dzięki.